dwunastego października, witam serdecznie Państwa, Kamil Turecki. Pogoda iście letnia i komplet publiczności w Rybniku. Mecz Polska, reszta świata.
Takiej imprezy sportowej w Rybniku nie było już dawno. Na Górny Śląsk zjechała plejada gwiazd światowego żużla. Grigorij Łaguta, Andreas Jonsson czy będący w rewelacyjnej formie Jason Doyle zmierzyli się z naszymi najlepszymi żużlowcami podczas meczu Polska kontra reszta świata. Trener reprezentacji Polski Marek Cieślak postawił z kolei na mieszankę rutyny z młodością. Do Rybnika przyjechał świeżo upieczony wicemistrz świata Krzysztof Kasprzak, który dzień wcześniej w Toruniu wywalczył srebrny medal cyklu Grand Prix. Na wsparcie legendy Speedwaya Tomasza Golloba mogli liczyć młodzi gniewni najlepszy junior świata Piotr Pawlicki, mistrz Polski ze Stalą Gorzów Bartosz Zmarzlik i reprezentant gospodarzy Kacper Woryna. Nic więc dziwnego, że zawody cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. W samej przedsprzedaży kupiono kilka tysięcy biletów, a w dniu zawodów przed kasami wciąż ustawiały się długie kolejki fanów czarnego sportu. Ostatecznie rybnicki obiekt pękał w szwach. Na trybunach zasiadło około dwunastu tysięcy ludzi. Zadowolenia z tego faktu nie krył prezes Ż K S-u R O W Rybnik Krzysztof Mrozek.
W Rybniku żużel jest sportem numer jeden. To nie jest, że tak powiem, do polemiki i każdy trzeźwo patrzący widzi, aha, na dyscyplinie A jest pięciu, na dyscyplinie B jest dziesięciu, a na żużlu jest pełny stadion, więc polemiki nie ma.
Prezesowi wtórował Tomasz Lorek, dziennikarz sportowy i znawca żużla.
W Rybniku, niezależnie od tego, czy jeździł pierwszy polski medalista, indywidualny mistrz świata Antoni Woryna, były jeździec Rowu i Pool Pirates, niezależnie od tego, czy jeździł Pawlaszczyk, czy bracia Skupieniowie, zawsze jest klimat, czy też bracia Bligertowie. To jest miasto, które tętni speedwayem i potrzebuje takich impulsów w postaci czołówki światowej, która będzie się ścigała na torze.
Nastawienie przed meczem w obu ekipach było bojowe.
Wygramy, no. Zobaczymy iloma punktami, ale raczej tutaj wygramy dla naszych kibiców i mecz towarzyski, sama nazwa mówi, nie ma co za bardzo świrować, bo jest długa zima przed nami, a tak mam do wyleczenia nie lewy kciuk, ale też prawy wczoraj mi złamał kolega, więc trzeba się leczyć dużo.
Nieco bardziej ostrożny niż Krzysztof Kasprzak był z kolei Jarosław Hampel.
Naprawdę trudno jest mi powiedzieć e, i, i nawet nie jestem w stanie wytypować w przybliżeniu jak, jak, jakkolwiek wyniku. E, Reszta świata jest w dobrym zestawieniu. E, Zawodnicy, którzy są w, naprawdę w dobrej formie, no i wydaje mi się, że to będzie trudne spotkanie.
W podobnym tonie wypowiadał się także trener polskich zawodników Marek Cieślak.
Chcemy jak, żebyśmy, żeby to Polska wygrała, no ale reprezentacja Reszta świata jest bardzo mocna.
Humoru nie tracił za to ulubieniec rybnickiej publiczności Kacper Woryna.
Kacper, ja słyszałem, że drużyna reszty świata chce zbojkotować dzisiejsze zawody, bo nie chcą się ścigać z zawodnikiem, który wyśrubował taki rekord toru. Jak to jest?
Będą musieli się ze mną zmierzyć niestety. Tak mi się wydaje, <laughs> że chyba pojadą jednak.
Ile punktów dzisiaj będziecie satysfakcjonować?
piętnaście.
Czy same trójki?
Tak. Ewentualnie z bonusami. Ale to mnie, to mnie będzie, znaczy piętnaście w sumie z bonusami.
piętnaście z bonusami?
To mnie będzie satysfakcjonować na pewno.
Co sądzisz o dzisiejszej nawierzchni, o dzisiejszym torze, inny niż na lidze?
<laughs> Całkiem inny, no ale jeżdżę tu cały rok i raczej mnie to nie powinno zaskoczyć, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Ale wolisz taki jak dzisiaj, czy taki jak, jak jest zwykle na lidze?
Taki jak jest na przykład na Gnieźnie. <laughs> To mi wtedy pasowało, no ale zobaczymy, jak dzisiaj wyjdzie. Jak będą te same trójeczki, to na pewno mi będzie pasował taki tor.
Będzie dzisiaj komplet publiczności?
<laughs> Mam nadzieję i chciałbym przy takiej komple- y, komplecie wystąpić.
Będziesz ścigał się w Rybniku w przyszłym sezonie?
Mam nadzieję. Chciałbym, żeby tak było, no mam nadzieję, że w Ekstralidze.
Szlifujesz swój angielski?
No, zdarza się tam w szkole na pewno, jakieś tam szlify są na lekcjach, no bardziej gdzieś tam z kolegami tutaj w parkingu teraz.
No dlaczego o to pytam? No bo chyba to jest jakaś motywacja, bo chcesz się ścigać, z tego co wiem, w Pool Pirates, tam gdzie twój dziadek Antoni.
No na pewno to już raczej dogadać się dogadam, jakieś tam słówka znam, na pewno problemów żadnych nie mam z tym. No i jedyne co to kontrakt podpisać. <laughs>
No właśnie, a ten kontrakt może już być w przyszłym roku?
Może być, ale to jeszcze trzeba siąść do rozmów, szkołę skończyć i potem możemy gadać.
O zwycięstwie przy tak licznie zgromadzonej publiczności marzyli także goście. Na dobry występ liczył Australijczyk Dakota North, który na co dzień ściga się w barwach rybnickiego klubu.
Who's gonna win today?
<laughs> I hope us. Um, we will see. Poland is a good team, but we have some good riders, so it's a good chance.
Zapytałem Dakotę, kto wygra w dzisiejszym spotkaniu, czy Polska, czy reszta świata. Odpowiedział, że to jest dobre pytanie, jesteśmy całkiem dobrą drużyną, Polska ma też świetnych zawodników w swoim zestawieniu, ale zrobimy wszystko, żebyśmy to my wygrali. Jest duża szansa. Will you stay in Rybnik for the next year?
Yeah, I think so. Um, we're speaking, but yeah, I think I will be here next season. I was happy, had a good season here this, this year, so yeah, I will be happy to stay.
Zapytałem Dakotę, czy zostanie w Rybniku na przyszły sezon. Powiedział, że trwają rozmowy, ale wszystko wskazuje na to, że prawdopodobnie będzie ścigał się w Rybniku w przyszłym sezonie.
Menadżerem reprezentacji reszty świata był bardzo dobrze znany starszym kibicom Andrzej Wyględa, mistrz świata par z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku.
Wówczas mówiono, gdy Szczakiel z Wyglendą są na torze, nikt z nimi wygrać nie może.
No bardzo piękne hasło to było. Do dzisiejszego dnia mam e, powiedzieć kawałek z tego, z tego hasła w domu nawet.
Jak żużel zmienił się w ciągu tych kilkunastu, kilkudziesięciu lat od e, pana sukcesu, od Mistrzostw Świata par, kiedy pan kończył później karierę? No i dzisiaj mamy dwa tysiące czternasty rok, żużel jest chyba zupełnie inny.
No ja wiem, zasady jazdy są te same i po prostu e, same nastawienie zawodnika co do geometrii toru to się też nie zmienia, bo są pewne zasady, nie będę teraz rozważał jakie i które się nie zmieniły. Jedynie co można powiedzieć, no to się zmieniła moc motocykli, nie? Poza tym konstrukcja motocykli, silnik jest bardzo e, leżący, czyli e, ten środek ciężkości jest bardzo nisko, więc to powoduje większą przyczepność na torze. Nie?
E, jakim wynikiem zakończy się dzisiejsze spotkanie? Towarzyskie, ale jednak Polska reszta świata.
Powinno być dużo walki.
A to jakim wynikiem zakończy się?
No ja myślę, jak jestem kierownikiem tej drużyny, to muszę wygrać.
Czyli reszta świata zwycięża w Rybniku.
No oczywiście, ja nie wyobrażam sobie innego wyniku.
Z optymistycznym nastawieniem na stadion przy ulicy Gliwickiej przyjechali kibice. Strzelce Opolskie, Częstochowa, Świętochłowice czy Wrocław to tylko kilka z wielu miast, które reprezentowali fani biało-czerwonych.
Jakim wynikiem zakończy się dzisiejszy mecz Polska reszta świata?
Polska wygra.
W jakim stosunku?
No, kurde, <laughs> nie wiem, no, zobaczymy. No.
A pani, jakim wynikiem się zakończy dzisiejszy mecz?
Nie wiem.
Ale kto wygra?
No Polska oczywiście.
A pan?
E, oczywiście, że Polska mamy najbardziej, e, najlepszą drużynę na świecie. I jeśli chodzi o kontuzję żużlowców, bo znam się trochę na tym, to naprawdę nic nie znaczy. Jeden drugiemu pomaga i Polska dzisiaj numer jeden.
Kto dzisiaj wygra?
Eee,
Polska czy reszta świata?
Polska.
A jak myślisz, dużą ilością punktów, czy to będzie mecz taki na styku, że wiesz, że punkt za punkt?
Punkt za punkt.
A kto jest twoim ulubionym zawodnikiem?
Polska.
A zawodnikiem? Tomasz Gollob, Kacper Woryna, Krzysztof Kasprzak?
Eee, Lewandowski.
O, Lewandowski z piłki nożnej, a dzisiaj go akurat nie ma, może będzie na trybunach, co ty na to?
Dobrze.
Jason, sorry, just a few words for our T V, Row Rybnik T V, who's gonna win today?
Oh, you know who's gonna win. It's gonna be a very tough match, but I think the world team's gonna, gonna show their true colours.
E, zapytałem, kto wygra dzisiejszy mecz. Powiedział, no to jest trudne pytanie, kto wygra e, dzisiejsze spotkanie. E, obie drużyny są, są w bardzo dobrych zestawieniach, no i prawdziwe kolory obu drużyn e, zobaczymy na torze. Um, this year Orzeł Łódź and the next year Extra League?
Uh, we'll see. It's, uh, it's only just season's just finished, and, uh, there's a lot of talking to be done.
E, zapytałem, bo w tym roku ścigał się Jason Doyle w barwach Orła Łódź. Czy w przyszłym roku będzie to Ekstraliga? Zobaczymy. Za wcześnie jeszcze na tego typu dywagacje. Trwają rozmowy. Thank you very much.
Thank you. Cheers.
Spotkanie rozpoczęło się od wygranej cztery do dwóch dla reprezentacji Polski. Niestety, jak się później okazało, było to pierwsze, ale i ostatnie prowadzenie w całym meczu. W ekipie gości w początkowej fazie zawodów problemy miał Dakota North.
Z nami Dakota North na razie zero i taśma. Zapytamy, co stało się w pierwszym wyścigu, no i dlaczego taśma. What happened in the first heat, in the first bend? You know this track.
Uh, yeah, I make good start and I'm I come over Jarek and Jason, and then I come in the corner and the track is a little bit more slick than I thought, and it's just come around. So I, it was a bad mistake, and um, I <laughs> yeah, I didn't get any points.
Start był całkiem niezły. Chciałem się założyć tutaj na Jarka Hampela. Jechałem sobie po zewnętrznej, ale okazało się, że ten tor jest trochę za bardzo śliski, bardziej aniżeli myślałem i stąd no, e, przygwoździło mnie, mówiąc delikatnie, do bandy. And the second heat.
Uh, I don't know. I don't know what is <laughs> what is happening. Um, it's maybe just uh, having two bad races. I've got two more now, so hopefully I can uh, make it a good meeting.
E, zapytałem teraz o taśmę tutaj w drugim swoim wyścigu. E, powiedział, no nie mam pojęcia, co tutaj się stało. Nie wiem dlaczego, skąd ta taśma. E, dwa złe wyścigi w moim wykonaniu, ale liczę, że kolejne dwa, bo jeszcze tyle mam, e, będą już dobre w moim wykonaniu i to się wszystko zmieni na naszą korzyść. Thank you very much. I wish you good luck.
Thank you. Thank you.
Po sześciu wyścigach goście prowadzili różnicą czterech punktów dwadzieścia do szesnastu. Sygnał do boju dał Kacper Woryna, który po świetnym starcie wygrał bieg. Za jego plecami uplasował się Krzysztof Kasprzak, który w pierwszej fazie wyścigu musiał stoczyć walkę z Northem. Dzięki podwójnemu zwycięstwu na tablicy świetlnej widniał remis. W bardzo dobrym humorze do Rybnika przyjechał Grigori Łaguta. Rosjanin zjawił się na stadionie z synkiem.
Przyjechałeś tutaj ze swoją latoroślą, ze swoim synkiem?
Z moim synkiem, tak, przyjechali. Proszę, żona jest w szpitalu, urodziła w czwartek córeczku. Pozdrawiam, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
No gratulacje.
Jutro, jutro jedziemy odbierać z szpitalu.
Ale widzę, że syn się nie boi żużla i tego ryku.
Nie, on już od rana, jak był w brzuchu, już żona ze mną jeździła na zawody, już przygotowany na, na ten, pasuje mu ten żużel.
W kolejnych wyścigach ekipa reszty świata powiększyła przewagę. Wpadkę zaliczył Bartosz Zmarzlik, który po dwóch trójkach przyjechał ostatni.
Trochę miałem za słabo, motocykl mnie poniósł. Po puszczeniu gazu myślałem, że on upadnie, a on jeszcze w prawo jechał i spadłem, no już potem nic nie mogłem zrobić.
Wygrywacie na razie dwoma punktami, ale mecz się nie zakończył. A jakim wynikiem się zakończy, jak uważasz?
Jakim się wynikiem zakończy, to zobaczymy. Co ja będę gdybał.
A jak ci pasuje rybnicki tor dzisiaj?
Fajny, troszkę takie raje się robią, ale jest okej.
A z nami Peter Kildemand, aktualnie zdobywca czterech punktów, jeden dwa jeden. Four points on your account right now. What can you say about today's match, today's track?
Yeah, absolutely. It's a tough one today. I've never been there before. It's a quite difficult track. It's uh, it's really much about gating and uh, yeah, makes a few changes. Hopefully, I get a better start than my last one.
Nigdy tutaj w Rybniku nie jeździłem na tym torze. Jest trochę dziwnie, jest trochę inaczej. Kluczem do sukcesu jest wyjście z pod taśmy.
Podczas zawodów wielu zawodników podkreślało, że na rybnickim torze bardzo trudno o walkę. Wśród nich prym wiódł indywidualny mistrz świata juniorów Piotr Pawlicki.
Ostatnio też byłem tutaj na zawodach na M D M P i, i tor był trochę twardszy. I tak samo nie było w ogóle mijanek i dzisiaj to samo jest, bo y, łuki są bardzo specyficzne i tylko praktycznie jedną ścieżką można jechać, bo środek ciężkości, środek, y, ciężkości w łuku zawsze wy-, wynosi i, i zazwyczaj się jedzie w taki kopnięty kwadrat na takich torach, bo, bo to jest bardzo tor podobny do geometrii do Rawicza, a te łuki są bardzo ostre wejścia i bardzo ostre wyjścia, więc trzeba, trzeba czekać na błądy i walczyć, bo nic innego nie pozostaje, albo nastawić się tylko na start, bo start jest tutaj najważniejszy.
Trochę odmienne zdanie miał Tomasz Lorek.
Tym, którzy mają jakiekolwiek kontrargumenty, że płyta boiska piłkarskiego wymusiła taki, a nie inny kształt, zapraszam na Saint Boniface Arena do Plymouth. Jason Doyle, który dzisiaj jedzie w ekipie reszty świata, na tamtym torze robi wyprzedzanki, a tam jest dwieście szesnaście metrów. I podobny kształt geometrii jak w Rybniku, więc dobrzy ridersi potrafią na każdym torze stworzyć spektakl.
Wykorzystując sytuację, postanowiliśmy zapytać o ten problem prezydenta miasta Rybnika, Adama Fudalego.
Ja myślę tak, że mamy, że mamy pecha, jeżeli chodzi o tor żużlowy, to jest związane z tym, że chcemy mieć, że chcemy mieć dwie dyscypliny sportu, czyli piłkę nożną i żużel. Tor był przebudowany już parę razy, ale również ze względu na wymiary boiska piłkarskiego. Kiedyś geometria toru i piłka i, i były dostosowane do przepisów, było wszystko ok, przepisy się zmieniły, trzeba będzie coś zmienić. Ja bym chciał bardzo, żeby na ten temat tego toru wypowiedzieli się fachowcy. Jeżeli trzeba się zaangażować i jeszcze poprawić tą geometrię, to na pewno to zrobimy, ale muszą mnie do tego przekonać fachowcy.
Będzie pan próbował zainicjować tego typu spotkanie fachowców, żeby coś sprawdzili ten tor?
Dostałem, dostałem w tym tygodniu takie pismo już od władz klubu i, i to, no to musi przede wszystkim po stronie klubu. Myślę, że tutaj z panem Mrozkiem na pewno się dogadamy i e, zrobimy takie, takie spotkania. Wybierzemy wariant taki, który jest najbardziej potrzebny dla tego typu obiektu.
Zdążymy przed kolejnym sezonem?
Proszę?
Zdążymy przed kolejnym sezonem?
No więc te informacje, które do mnie docierają, to mówią, że to trzeba rozpocząć już teraz na, na jesień, po to, żeby można było spokojnie rozpocząć przyszłoroczny sezon. Jeżeli tak trzeba będzie zrobić, to tak zrobimy.
Włodarz Rybnika nie krył jednak zadowolenia z tak ogromnej frekwencji na trybunach.
Tutaj jest duża zasługa organizatorów przede wszystkim, pana Mrozka, to trzeba wyraźnie podkreślić, i, i jego wiceprezesa.
Pana Kołodziejczyka, którzy dużo tutaj naprawdę robią po to, że to, takie efekty są jak dzisiaj. Ja myślę, to jest dwanaście tysięcy ludzi i jak siedziałem i tak się zastanawiałem, ile jest ludzi dzisiaj na widowni, to myślałem tak, może policzę puste e, krzesła, to prędzej dojdę do tego, ile jest. No i doliczyłem dosłownie parę. Także jest na pewno komplet, jest super atmosfera, oprawa całego mecza, górnicza orkiestra, skoczki, skoczkowie spadochroniowi. To wszystko to, co zawsze było na takiej imprezie z żużlem związane, było dzisiaj, dzisiaj miało miejsce. Także bardzo się cieszę. Rzeczywiście impreza na najwyższym poziomie przygotowana.
Już po trzynastym wyścigu goście wiedzieli, że tego spotkania nie przegrają. Cieniem samego siebie był Tomasz Gollob, który łącznie zdobył tylko dwa punkty. Ostatecznie mecz Polska reszta świata zakończył się wynikiem pięćdziesiąt do czterdziestu dla gości. Do zwycięstwa poprowadził ich duet Grigori Łaguta i Andreas Jonsson, którzy zapisali na swoim koncie po jedenaście punktów. Wśród Polaków najlepiej zaprezentowali się juniorzy. Bartosz Zmarzlik po raz kolejny udowodnił, że rybnicka nawierzchnia bardzo mu odpowiada. Gorzowianin zdobył dwanaście punktów. Zawody do udanych może zaliczyć Piotr Pawlicki, zdobył dziewięć punktów i Kacper Woryna zdobył siedem punktów. W Rybniku dopisała pogoda, publiczność, jedynie wynik pokazuje, że powoli czas na zmianę warty w polskim żużlu, ponieważ to młodzież dyktowała w tym meczu warunki. Z pomysłem zorganizowania w Rybniku zawodów właśnie z udziałem juniorów wystąpił Henryk Grzonka, wieloletni redaktor Polskiego Radia Katowice, znawca żużla.
Myślę, że już taki czas, żeby w Rybniku odbyły się imprezy rangi Mistrzostw Świata, może jeden z finałów Mistrzostw Świata Juniorów, może niekoniecznie Grand Prix, bo ja uważam, że to wcale nie trzeba się o to bić i wykładać niepotrzebnie nie wiadomo jakich pieniędzy, ale myślę o innych imprezach. Jeżeli publiczność rybnicka przyszła na mecz Polska Reszta Świata, który był oczywiście dobrze promowany i tak dalej, to myślę, że przyjdzie również na przykład na zmagania najlepszych młodzieżowych drużyn yy, globu, prawda? To, co było w Slangerup. Więc uważam, że na przykład dla Rybnika dobra byłaby impreza typu finał drużynowych Mistrzostw Świata Juniorów na przykład. Super sprawa. Drużynówka w Rybniku po tylu latach, pamiętamy, no wy nie pamiętacie, ale ja troszkę jeszcze pamiętam, byłem mały, sześćdziesiąty dziewiąty rok, prawda? Jednak te drużynowe turnieje, one mają coś w sobie takiego.
Mają swoje smaczki.
Tak, mają swoje smaczki.
Na nieco inny pomysł wpadł Adam Drewniok, basista zespołu Karantuhil i przyjaciel rybnickiego żużla.
Zawsze podobały mi się Mistrzostwa Świata par. Zrobiłbym coś takiego jak w osiemdziesiątym piątym roku, turniej, może nazwijmy to około Mistrzostwa Świata par, <laughs> żeby przyjechali do Rybnika pościgać się parowo.
To jest kwintesencja żużla, ściganie się parowe, tego, tego nikt, że tak, nic, nic lepszego nie zostało wymyślone. Tego, tego, tego by mi było trzeba. Krzysiu Kasprzak też by mógł wziąć kogoś do pary. No nie, to naprawdę, my byśmy mogli parę takich fajnych par wystawić i też, też byłoby takie dość, dość super, super widowiska.
Miejmy nadzieję, że żużel na najwyższym poziomie wróci do Rybnika już w przyszłym sezonie. Patrząc na zapełnione po brzegi trybuny, przypominają się zawody z dwa tysiące trzeciego roku, kiedy to rybnicka drużyna w pojedynku z Tarnowską Unią wywalczyła upragniony awans do Ekstraligi. dwunastego października atmosfera była podobna. Po raz kolejny kibice udowodnili, że Rybnik żużlem stoi.
Jerzy Szczakiel z nami, mistrz świata z siedemdziesiątego pierwszego roku, razem z Andrzejem Wyglendą. No jak wrażenia w Rybniku?
No, w Rybnik zawsze tor jest widowiskowy, zawodnicy mogą walczyć, dużo publiczności, bo tak jak w siedemdziesiątym pierwszym jedenastego lipca na Mistrzostwach Świata parami. Po prostu tu się publiczność interesuje żużlem, jest na co patrzeć po prostu, no i trzeba ten sport dalej pielęgnować.
pięćdziesiąt do czterdziestu dla ekipy reszty świata, zimny prysznic dla polskiego speedwaya.
No, ekipa reszta świata jeździła dobrze, no nasi mieli troszeczkę może i pecha, no ale wygrywali lepsi.
Z nami Kasper Woryna, o ile dobrze tutaj sobie popisałem, to masz siedem punktów łącznie chyba. Możesz być zadowolony z tego wyniku.
Jak najbardziej zły wynik to nie był, ale w pierwszych dwóch biegach tam dałem się, że tak powiem, wykorzystać, no i rywale o wiele lepsi to od razu wykorzystali. Cóż mogę powiedzieć, debiut w reprezentacji chyba udany mniej więcej.
No to na pewno, tym bardziej, że musiałeś się konfrontować z zawodnikami no ekstraligowymi i no już z Grand Prix.
No tak jak mówię, każdy błąd tutaj był kosztowny i dało się to zauważyć w moich biegach, no ale myślę, że koniec końców nie odstawałem jakoś tak super.
fifty forty, a cold shower for Polish Speedway.
I don't know if it was, you know, it's uh, sometimes you win, sometimes you lose, and uh, this is a tricky track. And I think that, no, I, I mean that uh, first of all, this track, not not um, not so many of us been riding so much here before, so I think you know some, not all of us find the setup straight away, and uh, it's not that that easy, you know.
What do you mean by this?
And um, no, I think that, uh, like I said, sometimes you win, sometimes you lose. It's not not a big of a deal, you know.
pięćdziesiąt do czterdziestu, takim wynikiem zakończyło się spotkanie Polska, reszta świata. Ehm, zimny prysznic dla polskiego speedwaya, powiedział e, Andreas. Czy ja wiem, czy taki zimny prysznic, raz się wygrywa, raz się przegrywa. E, ten tor jest trochę tricky, tricky, czyli taki zaskakujący. A co to oznacza? No, że tyle, że raz można jechać jednym torem, raz drugim torem. My mieliśmy ciężko z ustawieniami, każdy z nas szukał e, i z tym mieliśmy problem, ale ostatecznie, ostatecznie wygraliśmy.